Witajcie, moi drodzy. Yy, można powiedzieć, że trochę będzie to odcinek taki promujący yy, z firmy Fermo kropka p l. Yy, przyszła do mnie paczucha. Yy, zamówiłem suchą dezynfekcję i zamówiłem tylko suchą dezynfekcję, a dostałem jeszcze do tego taką oto, yy, nie wiem jak to nazwać dokładnie. Yy, ch-, po-, powiedzmy, że to jest chochla. Chochla to w ogóle co innego, ale yy, nie wiem jak to wam powiedzieć, co to może być. No, szpatułka, o. I teraz wiem, że tutaj suchy jest obornik, ale wyrzucimy sobie ten oborniczek. Hop, hop, hop. I zaraz, bo tutaj mam pełno robaków w przepiórkach i sucha dezynfekcja się na tym bardzo dobrze sprawdzi. Dobrze, ja wyrzucę i widzimy się za chwilę. Dobra. O, jeszcze tutaj kogucik akurat kupcie zrobił. Oj, to ją akurat wyrzucimy. I idziemy zrobić unboxing. Tutaj nasza szpatułka. Potrzebuję dwóch rąk, żeby otworzyć. Powiem wam tyle, że chciałem to rozerwać i ja nie mogę tego rozerwać, więc jest pierwszy plus, że w trakcie wysyłki to by się nie przedziurawiło albo co, co najgorsze. Okej. Wapno przełożę sobie. Wapno zostało już otwarte. Mówię wam, że to nie jest zbytnio taka promocja, nie zapłacili mi. Tylko po prostu chcę wam polecić. No i w taki oto sposób klatka została wyde-, wyde-, dezy-, dobra, trudne słowo, zdezynfekowana, o. Teraz sypiemy siankiem. Jakieś, nie wiem, takie, o, tu jest ładniejsze pewnie. O, jest ładniejsze. To jest koszone z ogrodu. Sianko nasze, wysuszone. No. Dobra. I jeszcze wam pokażę jedną rzecz, że młoda przepióreczka moja się pierwszy raz zniosła. O, jest pierwsze jajo. Tak? Ej.
Dobra, więc taki unboxing szybki. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie i cześć.